To teraz sobie też to założę. I czasami to może nie wyjść ostatecznie, ale w tym momencie możemy się przekonać, bo tutaj One Man Free wchodzi, choć może tutaj nie dogonić Ibo i jest agresywne wejście i zobacz, on jednak inicjuje dalej walkę i Ibo zostaje stracony w tym momencie.
Ojej.
First Blood na inicjacją, a pilowaniem swojego AD carry. Choć patrzmy, jakie są młyny na górnej alei, bo tutaj cały czas coś się dzieje. Paczka Boszar dostał tego flesza i Ibo ma pierwsze zabójstwo na swoim koncie, bardzo szybko się zrespił i możemy zobaczyć, że One One Three może być w tarapatach. Ruby daleko podchodzi, jest Lurox, jest Ibo, czy im nie braknie obrażeń?
Nie braknie w żadnym wypadku i jeszcze Raubie odciąga tu 1-1 free. Dwie eliminacje dla Unicorns of Love. KCorp szuka jakiejś pomsty, ale wydaje mi się, że nie złapi. A drugi nie. Więc KCorp mówi 5 na 4, nie podejmiecie tej walki.
No i bardzo prosty Herald przejęty, choć pamiętajmy, One One Three ma Turbo Tanka i oni wchodzą w ten teamfight jak źli. Dreamer Ace się wyratuje, ale Lurox z tym kataklizmem, on tutaj pozamiatał i Ruby dołożył tonę obrażeń. Oni jeszcze będą dalej tutaj wbijać.
Ale Huntera w jedną stronę, Saken w drugą. I w tym momencie rozeszło się to po kościach, również na topie ostry pojedynek między toplanerami. I bo zwyciężył go i teraz podchodzi Mady dysponuje ultimatem i między ścianą a wieżą.
Zrównywacz!
Wszystko po prostu dopali Sakena.
Poszczególnych bić, choć tutaj Ibo może być w delikatnych tarapatach, ale ratuje się szybko flashem.
Teraz pytanie, czy do dive'u i tak dojdzie. Cabochard próbuje jak najszybciej Mega Gnara wbić, nie zapominajmy. Wieża jest, ale Volibear może ją wyłączyć.
I jest wyłączenie Stormbringer, ale też zrównywacz, on zadaje dużo obrażeń, ale nie na tyle dużo, żeby wyciągnąć Wolibera. I Cabochard łapie pierwsze zabójstwo, KCorp może jeszcze wrócić.
Ale nie teraz, jeszcze nie teraz.
Tutaj...
Więc rozumiem, czemu rozmapują zamiast walczyć na smoku.
Oj, ale zobacz, Ibo znowu w tarapatach, on może się z tego nie wyratować i tak właśnie się dzieje. Saken przytankował trochę wieżę i Cabochard zabójstwem, ale w międzyczasie padł nam kolejny smok.
Wave'a zgarnie sobie wieżę i tam jest Fortune. 11 poziom, 2 punkty w bullet time. Skończony prawie mana Mion, aczkolwiek do naładowania jeszcze trochę. A Ibo, no co, bronić się jak tylko może, broni.
I Ibo dalej to samo, on będzie stał na górnej alejce i tutaj może Ruby mu troszeczkę pomoże, choć czy on będzie na czas, może jeszcze odskoczyć Ibo dostaje tym autoatakiem za duży zasięg, ale Ruby bardzo szybko go pomści i myślę, że kill dla Rubiego to i tak jest huge.
1 za jednego. Ibo, który naważyli.
Tak, trzeba brać oczywiście to pod uwagę, ale dalej, oddaję trzeciego smoka, to jeszcze nie jest Soul, ale musi grać.
Saken jest martwy, Saken jest martwy!
Oj, Saken, czy ty zostaniesz łapany? Niedobry drift, choć jeszcze Lurox tutaj wchodzi, ale patrz, jest Huntera z dobrym podbiciem, gra The Quickness i jest Kataklizm. Czy Saken wyciągnie tutaj jeszcze cokolwiek? Huntera upada i patrz, bullet time!
Rzucony od Reptile, ale Reptile przerwany ult. I jeszcze jest szansa tutaj powalczyć na ten moment. Jeden za jeden, choć bardzo mocno Saken obity. I patrz, jak leci 1-1-3. On poleciał daleko, ale czy ty chciałeś się tam znaleźć? Kaboszard szuka, szuka. On zaraz będzie miał Mega Gnara i będzie szukał dalej wejścia. Ma dostępny flash, ale patrz, jest jeszcze teleport.
Tak jest, i Saken z prawej strony. Będzie to zamykał Miss Fortune, nie odpuści, postawi ścianę, wie, że Ruby jest poza pozycją i sprowadzi go do poziomu. Kabo z Megagnarem upewni się, że wszystko będzie przypieczętowane. Ma flasza, goni za Miss Fortune, Reptile z eliminacją unikniętą. I dzięki temu KCorp wygrywa szybciej w tym ferworze.
On jeszcze nie został zauważony, no troszeczkę lepiej się może stąd wycofać i bo nie popełniaj swoich wcześniejszych błędów.
Nie warto.
Equalizer rzucony, jeszcze Ruby wchodzi i ten teamfight nabiera na werwy. Reckless, on powoli umiera i są dwa zabójstwa!
I Saken oddziela się od drużyny, Reckless i Huntera gryzą glebę i teraz szansa przed Unicorns of Love. Czy oni po prostu pójdą na Nashora?
Czyli nie masz tak naprawdę momentów bicia się. Ruby jeszcze próbuje tutaj zonować przeciwników. Kaboszard musi bardzo szybko dobić Megagnara.
Oj, oj, oj.
Saken, on może rozstawić żołnierzy, może lepiej się z tego barona wycofać. I zobacz, on wchodzi dalej!
I Saken, mimo że są 3 na 5, podejmują walkę. To jest KCorp, który czują, że okazję. Zobacz, ile żołnierze Shurimy robią. To jeszcze Mega Gnar wbity, dwuosobowy ultimate i wszystko czyści Azir.
I jeszcze on będzie dojeżdżał Saken, ty tam tak dużo zrobiłeś, ale nie dało rady dociągnąć tych dwóch kluczowych jeszcze fragów. Odbili się KCorp w pełnej okazałości.
Uwagę, że ile złota KCorp z tego Nashora bierze. Zobaczcie na Baron Powerplay obok turetów. 6000. Zaraz będzie siódmy.
Zaraz będzie siódmy, ale czy ten teamfight się dobrze skończy, bo zobacz, 1-1-3 jest obijany, Solar Flare od Remake Ace'a nietrafiony, Bullet Time przerwany, tutaj nie idzie zbyt dobrze Unicorns of Love i jeszcze Saken jakich obija, on zonował czterech rywali naraz i oni będą powoli domykali tą grę. Kaboszard jeszcze może raz wskoczyć i patrz, Huntera też to robi!
I popatrz na tę rzeź. Jeśli ktoś myślał, że KCorp uklęknie po pierwszej straconej mapie, to szybko się przeliczy. Zobaczcie na to. W 30 minucie KCorp po jednym Nashorze, po jednym wygranym teamfighcie szarżuje i wyrównuje stan tego BO.